Dzień dobry, dzień dobry. 18. No i mamy po zimie. Dziś jest 9 stopni, więc jak widać tutaj w tym ulu pszczółki sobie latają. No ciężko tą porę tutaj dnia nazwać dniem, bo to jest trochę nadużycie. Niestety jest szaro, buro i ponuro. Ale takie dni, kiedy przy jakichś tam mrozach następuje rozluźnienie kłębu i powiedzmy jakieś przegrupowanie wśród pszczółek, to też są przydatne. Tutaj w tej chwili jest sprzątanie, jak widać, wynoszenie zwłok. A niestety w tym roku spodziewam się tutaj dosyć sporych osypów. O, a tutaj jak się wzięły do roboty. Sporych osypów z uwagi na to, że no, długo było czerwienie. Pszczółka nie nabrała ciałka tego swojego tłuszczowego w pełni, więc była pierwsza do osypania. Przynajmniej te, które rodziły się w październiku, tak? No niektóre podejrzewam, że jeszcze się rodziły w listopadzie, bo to różnie z tym bywa. No i dzisiaj możemy sobie podejrzeć parę rzeczy. Jest delikatna awaria tutaj, czyli stojak niestety nie wytrzymał. Co dziwne, nie wytrzymały wkręty. Więc tutaj jakąś deską to podeprę. Próbowałem dzisiaj to podnosić. Nawet da radę, ale no w jedną osobę tego nie będę tutaj uskuteczniał, żeby jakieś palety tu podkładać, bo szkoda ruszać te ule. Tutaj jest taki problem, że jest to nóżka nawet pęknięta, noga dębowa, także taka ciekawostka. Musiał być ogromny ciężar. To jest po części moja wina, gdyż siatka jest założona na całym pasieczysku, więc w momencie dużej ilości śniegu, no tutaj podejrzewam, że mogły być tony. Ten stojak się przechylił, a ten również jest przechylony. I nie wiem, czy to jest... No moim zdaniem jest przechylony. Tak, no wyraźnie to widać, do przodu jest przechylony. Także tutaj też mogło strzelić mocowanie z tej strony.
No teraz tego nie zweryfikuję, ale tak to wygląda, jakby tutaj na jednej nodze tej przedniej puściło. Ja może sobie nagram, to sobie zobaczę później. No, przy okazji osyp można zobaczyć. No dobra. Mamy parę uli z przeźroczystą powałką. Ja tu się męczę z tą siatką nad głową. 16 stopni. Jak widać, kłąb jest totalnie rozluźniony w tej chwili. To nawet ciężko nazwać kłębem. Tutaj jeszcze jakieś błędy zrobiłem, bo są przerwy między ramkami zbyt duże. No okej. Miałem robić podsumowanie jakiś tam roku i tak dalej. No jest grudzień, ale jakoś tak no nie wyszło mi z tym podsumowaniem tego wszystkiego. W każdym bądź razie ta rodzinka, krainka Demeter, przyniosła w tym roku 60 kg miodu, także mówimy o pasiece stacjonarnej oczywiście. To jest bardzo ważne. Więc tutaj no zdecydowałem się w tym roku na więcej demeterek. Być może na mój teren one się nadają bardzo dobrze. A być może była akurat taka pszczoła. Bo to nie musi być zasługa linii, może być zasługa przecież poszczególnej jednostki, tak? Na te termometry to tak tylko orientacyjnie, to już nieraz mówię, można patrzeć, bo to wiadomo, że one są przyklejone z zewnątrz. Także za wiele się z nich nie dowiemy. Poza tym, że jest jakaś temperatura. No tutaj kłąb z prawej strony był, ale mają dzisiaj czas, żeby sobie zrobić jakieś tam przegrupowanie. Jutro też będzie ciepło. To jest ul, który w tym roku przyniósł tylko za 4-5 kg miodu. Dlatego matka została wymieniona. No i łącznie tak podsumowując ten rok, to mi wychodzi w granicach coś koło 44 czy 45 kg na 13 rodzin. Razy 13 rodzin, średnia. Więc, bo łącznie zebrane zostało 600 kg miodu. Oczywiście ciężko tu mówić o jakimś dochodzie, tak, z pszczelarstwa, bo no, pszczelarze wiedzą, że na takich małych pasiekach to nie ma co mówić o dochodzie, no bo <laughs> zawsze są jakieś koszta. Miodarka została kupiona, nie wiem, 2 tygodnie temu, kosztowała 7000, także Także tak to bywa. Krainka Prima. Jedna z najprzyjemniejszych pszczół na pasieczysku od pani Gębalowej. Widzicie, tutaj jest sobie 10, 12, 11 stopni, a w rzeczywistości mamy 16 na końcówce termometru, która też nie jest zbyt długa. I krainka Prima już tak ładniej niż ostatnio. Ostatnio była tuż pod powałką. Chociaż w tych ulach styropianowych, no one siedzą pod powałką, bo to tak to wygląda w tych ulach. A tutaj to już w ogóle jest high life. Tutaj jest szansa. No nie no, czerwiu to raczej chyba tu nie ma, chociaż nie wiadomo. Naprawdę nie wiadomo. Miesiąc teraz miały zimno. No i tu mamy tą sytuację, gdzie ul to też sobie... A, on jest na tym. Podparty jednak na desce. Ja myślałem, że na siatce. Osyp jest taki, jaki widać. Mi w tej chwili ciężko dojrzeć. No to dobrze, to niech tak zostanie. Nie będę go tu ruszał. Ten ul jest mocno przechylony do przodu. Ale tutaj pszczółki również są. A tutaj nic nie dojrzymy, ale można posłuchać. Dzień dobry. Niestety pewnie zastygła. No i tutaj również nie będę ruszał. Możemy sobie zerknąć na ilość osypu w tym ulu, bo przypominam, że ten ul spadł o 20 cm. Więc tutaj może być dużo tego osypu. <laughs> Nie ma nic w sumie. Czyli pszczółkom się raczej nic nie stało. No dobra. To taki podglądzik dzisiaj. Widać, że sprzątają troszkę. Nie będę brał tych podkarmiaczek do góry, żeby sprawdzić, czy pszczoły są. Bo szkoda mi trochę je denerwować dzisiaj. Tutaj też te 5 rodzin powinienem zerknąć. Ale to może w styczniu, jak będzie jakaś lepsza pogoda, to sobie wtedy zobaczymy. Tutaj o dziwo... A nie, myślałem, że jest otwarte. A no jest, nie zamknięte. Ciekawe.
Także tam, gdzie możemy podejrzeć, to można sobie podejrzeć. Mamy jeszcze tutaj jedną rodzinkę. To jest pszczoła matka trzyletnia, trzeci sezon. I myślę, że na dzień dzisiejszy można by było skończyć tą zabawę. Poprawienie tego stojaka to jednak zostawię chyba na wiosnę, bo tutaj widać nie przeszkadza to zbytnio. Ule są wszystkie powiązane, także one tutaj w żadnym stopniu się nie rozszczelniły w momencie, gdy ten stojak zleciał. No będę musiał poprawić konstrukcję, być może jakaś deska jeszcze taka w poprzek będzie przybita do nóg. Może to wtedy będzie lepiej. Być może jakieś opaski by się na nogi przydały. No nie wiem. Zobaczymy. Na wiosnę będę ściągał zdecydowanie lżejsze ule i to poprawiał, a także będę montował tutaj dwa stojaki, które już czekają na montaż. Troszkę byłem ciekawy tej zimowli u mnie, bo szczerze mówiąc to, co jest w internecie, no to jest trochę przerażające. Te rozmowy pszczelarzy, to może zamieszczę teraz tutaj, co znalazłem na jednym z forów. No, zimowla na poziomie 30%, czy tam 30 kilku, no to naprawdę no jest tragedia jak na Polskę. Ja wiem, że w Stanach są może przyzwyczajeni do tego, że skuteczność przeżywalność pszczół jest na poziomie 70%. No ale u nas to jednak wygląda zdecydowanie lepiej. Także mam nadzieję, że będzie trzecia zimowla 100%. Zobaczymy. Wesołych świąt wszystkim. Trzymajcie się ciepło i udanej zimowli.